Nie no, fajny ten Teresin.
Ty jakoś coś nie brzmisz na zachwyconego.
Nie no, no, no fajnie jest, no.
Dobra, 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 nie pitol. Co jest?
No bo wiesz, no popatrz, słońce, zielono się robi, a my tylko w budynku i czarna, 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 czarna.
Zielonego się zachciało, co? Zielonego. No dobra, to chodź. No i? Wystarczająco zielono? Tu masz tak. Kilkadziesiąt hektarów po dawnym poligonie. Mega przepiękne lasy. Z drzewami jak pomniki przyrody. Całe mnóstwo dróg leśnych. I płaszczatek. Od cholery jakichś pozostałości wojskowych. W tym strzelnica 300 metrów. I do tego masz...
Tu zrobimy zasadzkę z ostrzałem moździerzowym. Tam zasieki i miny.
Ja wiedziałem.
I tu seriami pójdzie nisko i będą musieli się czołgać, ryć ryjem w glebie.
Pogotowie? Potrzebno mi 10 karetek. Nie, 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 nie katastrofa. Nie, jeszcze nic się nie stało, ale 22 to się, proszę pani, zmieni.
A tu będzie dół z wężami. A tam dalej wpuszczę ich w takie krzaczory, że im się giry poplączą. <laughs>
<clears throat> Halo? A jest oddział ratunkowy w Skierniewicach? No to byśmy wynajęli cały. <clears throat> I fakturę proszę na prezesa. Co? Nie, nie, nie chodzi o to asteroidę, co może uderzyć w Ziemię. Ale efekt, no, może być podobny.
Ale będzie zajebiście!